Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam się z Wami z samochodu, jadę właśnie do kawiarni. Jest to film, właściwie vlog, który będę nagrywała po pierwsze we współpracy z wydawnictwem SQN, bo będę Wam tutaj opowiadała o całej serii Marcina Mortki Straceńcy Madsa Voortena, którą skończyłam czytać, ale jest to również vlog, w którym planuję wrócić do życia, bo grudzień był bardzo trudnym miesiącem i wreszcie opuściła mnie trochę choroba, to znaczy trochę jeszcze mam zatkany nos, ale to już powiedzmy sobie szczerze nie jest aż tak istotne. I jest nowy rok. Mamy dzisiaj 1 stycznia, jest godzina 12, tak jak mówię, jadę do kawiarni. No i chcę dobrze rozpocząć ten rok, mimo tego, że pada deszcz, tak jak słyszycie.
Uśmiechnij się.
Ale śmierdzi. Przychodzę do Was z pierwszym update'em, który w sumie tym update'em nie jest, bo po prostu przychodzę, żeby Wam opowiedzieć o dwóch pierwszych tomach z serii Straceńcy Madsa Voortena. Mamy aktualnie pierwszą 48, także ja ostatnio się trochę przeniosłam na tą sowią stronę mocy, że tak to nazwę, czyli po prostu po nocach siedzę, a porankami i popołudniami śpię. Natomiast tak jak mówię, chciałabym Wam teraz opowiedzieć o tej podstawowej serii, tej serii, która powstała jako pierwsza. Później opowiem o pełnej trylogii i na samym końcu, już prawdopodobnie w domu rodzinnym, opowiem Wam o Ostrzach Burzy, czyli o zakończeniu. Natomiast przechodząc do tych dwóch pierwszych początkowych tomów, które we wznowieniu przez SQN mają notkę, że są tomem pół i tomem 0,7. I tak, to są dwa tomy, które były po raz pierwszy wydane w 2011 i w 2012 roku przez Fabrykę Słów, także one już miały swoją premierę. Zostały wznowione w serii SQN Originals, czyli w takiej serii, którą możecie kupić tylko na stronie SQN lub też na targach książki na ich stoiskach. Oni zawsze tam mają tę serię, także oni też mają zawsze fajne promocje na targach książki, także gdyby ktoś z Was gdzieś jechał, to zachęcam. No i właśnie one zostały wznowione i jako że to są dwa podstawowe tomy, od których zaczyna się historia Madsa Voortena. Mads Vorrten jest trochę takim The Chosen One, wiecie, ten motyw bardzo znany, wybrańca, dlatego że on właśnie jest taki bardzo mężny, jednocześnie on nie chce być tym przywódcą, a z drugiej strony wszyscy chcą, żeby on tym przywódcą był, więc koniec końców on tym przywódcą jest. Mamy tutaj świat, w którym istnieją smoki, istnieją kobiety, czarownice, coś w tym stylu, które, smocze strażniczki, które właśnie tymi smokami wierzą w smoki i w ogóle jest tutaj taka religia cała na tym oparta. No i te dwa podstawowe tomy to są takie, może nie podstawowe, nazwijmy to takie dwa tomy przed, te dwa prequele. To są takie tomy, które nam tłumaczą dokładnie, co się wydarzyło, że Mads jest taki trochę zdziadziały, bo on już w tych kolejnych tomach coraz bardziej jemu się nie chce. To są tomy, które bardzo mocno stoją humorem, bo nie da się ukryć, że jego jest tutaj bardzo dużo i takim humorem, który jest momentami bardzo dosadny, obleśny, można by nawet powiedzieć, ale jednocześnie taki swojski, że tak powiem. No i to, co jest bardzo ważne dla tych książek i dla osób, które miałyby po nie sięgnąć, no to to są książki, które stoją typowo akcją. Tutaj jest akcja na akcji w akcji. Tak naprawdę dla mnie to jest momentami minus, mimo tego, że te książki nie są specjalnie długie, bo chyba najdłuższa ma 10 godzin w audiobooku, więc dosyć krótka. Mimo wszystko, to jednak tam jest tak dużo akcji, że mi czasami brakowało takiego głębszego poznania postaci po prostu, bo my ich znamy, wiemy, jak oni się zachowują w danej sytuacji, ale na przykład w tych dwóch pierwszych tomach uważam, że naprawdę mocno to kuleje. Także sprawa wygląda tak, nie musicie koniecznie czytać tych dwóch pierwszych tomów przed sięgnięciem po podstawową trylogię, dlatego że ja tak właśnie zaczęłam robić, to znaczy ja sięgając po raz pierwszy 2 lata temu po dwa pierwsze tomy z tej trylogii, która miała być trylogią, a koniec końców doczekała się czwartego tomu, tak właśnie zrobiłam, że przeczytałam, bo o czym będę Wam jutro mówiła, tam na samym początku jest po prostu trochę takie streszczenie tych dwóch tomów. Tutaj my poznajemy początki tych znajomości, poznajemy, co doprowadziło do tego, że Mads Vorrten jest w takiej sytuacji, w jakiej się znajduje na początku, jakie on tam miał wszystkie połączenia z innymi ludźmi. No i prawda jest taka, że bardzo trudno mi jest tu opowiedzieć Wam o takim głównym wątku, bo tym głównym wątkiem zasadniczo jest wojna i to, że nikt się nie może z nikim dogadać, jest dużo konfliktów zbrojnych i praktycznie te książki stoją właśnie tymi konfliktami zbrojnymi i opowiadaniem o nich. Ale tak jak mówię, jeżeli chcecie najpierw sobie sięgnąć po coś, co jest ogólnodostępne i możecie to kupić, nie wiem, nawet w zwykłej księgarni, no to jak najbardziej możecie zacząć od Mroźnego Szlaku, a później najwyżej wrócić na przykład tutaj, zobaczyć, jak to faktycznie było. A no tak jak mówię, te książki widać, że są sprzed 12 lat, 13 lat już tak naprawdę, bo one moim zdaniem są nieco zbyt chaotyczne. Natomiast mimo wszystko to były dla mnie 3 gwiazdki, dobrze się na tym bawiłam. No i to, co tyczy się wszystkich tomów, wszystkie są czytane przez Filipa Kosiora w audiobooku, także no, jeden z moich ulubionych lektorów.
Więc tyle, jeżeli chodzi o tą pierwszą część tego filmu. Jutro Wam opowiem nieco więcej o tej trzeciej i później o Ostrzu Burzy. Jeżeli chodzi o te książki, które faktycznie czytam w czasie rzeczywistym, czyli teraz, jak mamy 3 stycznia, a właściwie już 4 stycznia, no to słuchajcie, słucham oczywiście Brandona Sandersona Zaginionego Metalu, bo tak trochę od przypadku do przypadku jakoś tak nie mogę się dłużej na nim skupić. Ale to, co zaczęłam czytać, to jest książka, którą wybrała mi Alex, to znaczy ja sobie wybrałam ją w czytaniu po rozdziale z Alex, czyli Nie to miejsce, nie ten czas. Książka, którą bardzo mi polecaliście. Zresztą w ogóle byłam pod wrażeniem, ile osób zareagowało na mój update na Goodreadsie, bo raczej aż tyle osób nie lajkuje momentu, kiedy zaczynam czytać książkę. Póki co jest w porządku, chociaż nie wczułam się w nią tak bardzo, że wiecie, nie mogłabym przestać jej czytać. Poza tym mam zaczęte Skrzydła Ognia tom 5, czyli tom o słonku, czyli takim smoku, który jest bardzo taki promienny, nikt praktycznie w nią nie wierzy i ona przez to ma bardzo takie podejście, że a może ja jednak jestem tym najgorszym smokiem, który nawet nie ma jak się bronić, bo nie ma dobrego ogona. Ale póki co bardzo mi się podoba, przeczytałam chyba 100 stron, także dopiero jestem na początku, ale myślę, że niedługo zakończę. No i słuchajcie, czytam również, uwaga, uwaga, The Pumpkin Spice Cafe. I tutaj trochę jestem rozczarowana, bo za szybko leci akcja, jak na mój gust. Te wątki wszystkie bardzo popularne na TikToku mam wrażenie, że są trochę wrzucone i trochę brakowało mi takiego rozpędu, żeby w ogóle nabrały, żebym ja w nim mogła tak w 100% uwierzyć. Tu jestem na stronie 99, jest tam z 350 jakoś. Także to są książki, które aktualnie czytam i widzimy się jutro. Witam się z Wami następnego dnia. Za chwilkę jadę do rodziców, więc muszę się w miarę sprężać, ale chciałabym Wam jeszcze tutaj, żeby nie wieść tego do rodziców, opowiedzieć o tej trylogii. No i na samym początku Mroźnego Szlaku, czyli tomu pierwszego, mamy taki, w samej fabule mamy takie przypomnienie, co się tam wydarzyło, skrót wszystkich wydarzeń z tych dwóch tomów. I to jest bardzo fajne, bo mi to też w sumie tak pokazało, które wydarzenia były najważniejsze, na których się najbardziej powinnam skupić, idąc właśnie do Mroźnego Szlaku. Tutaj tak naprawdę, tak jak Wam mówiłam, my trochę stoimy akcją, więc ja zasadniczo tę serię całkiem polecam Wam czytać ciągiem, bo tak mam wrażenie, że jest najlepiej, też najmniej się wtedy utraci, bo ze względu na to, że my tutaj nie mamy zbyt wielu scen takich intymnych między bohaterami, to też nie mamy przestojów w tej książce, co wiąże się z tym, że czasami jednak no, po czasie można wiele z tego zapomnieć, bo to jest jedna wielka akcja.
I jeżeli chodzi o mój ulubiony tom, to moim zdaniem najbardziej dopracowany jest tom trzeci, czyli Widmowy Zagon. To jest też tom, który ja spośród tej podstawowej trylogii czytałam po raz pierwszy teraz, natomiast mi tak naprawdę wiele nie umknęło przy czytaniu po raz drugi, to znaczy nie nudziłam się, mam wrażenie, że naprawdę jakoś tak dobrą zabawę i tak z tego miałam. No a ten Widmowy Zagon był naprawdę świetny, mam wrażenie, że on był dopracowany, on też miał właśnie takie sceny bardziej, że tak powiem, intymne między bohaterami, bardziej się skupialiśmy na tym, co oni odczuwają, jak się czują z pewnymi wydarzeniami, więc też no, nie da się ukryć, że mi to bardzo odpowiadało gdzieś tam, bo ja to bardzo lubię w tych bohaterach. Bo mimo tego, że Mads Vorrten jest taką postacią, która, no tak jak mówię, on jest bardzo mężny i on próbuje udawać, że nic go nie rusza, to jest jeden taki, on ma taki mały, drobny, czuły punkt i to jest pewna kobieta, która kiedyś w jego życiu była. I to jakby na przestrzeni wszystkich książek się przewija, czyli te jego myśli powracające, to, że on tak bardzo ją kochał i jak to teraz się odbija na jego psychice, bo to się <laughs> naprawdę bardzo mocno tam odbija. Natomiast tak jak mówię, z tych trzech tomów najbardziej podobał mi się Widmowy Zagon. Uważam, że jest najlepiej dopracowany. No i prawda jest też taka, że na tym by się mogło zakończyć i chyba tak to było docelowo, czyli to miało być zakończenie i widać, że tutaj jest taka klamra, mamy wszystkie wątki nam się rozwiązują, bo w tej podstawowej, tych dwóch pierwszych tomach no to tak nie jest, a tutaj jednak no mamy coś, co się spaja od początku do końca, także no było to dla mnie bardzo duże zaskoczenie, że jeszcze powstały te Ostrza burzy, ale o tych troszkę więcej później Wam opowiem, bo teraz muszę jechać na pociąg, żeby się nie spóźnić. Jeszcze chcę przy okazji sobie tam kupić coś do jedzenia. Przychodzę do Was z takim mocnym podsumowaniem tego, co się w ostatnich dniach działo. Otóż, tak jak widzieliście, przyjechałam do rodziców. Nie przyjechałam tak o, tylko przyjechałam na narty, bo chcieliśmy sobie z tatą pojeździć. W zeszłym roku nie byliśmy, więc w tym roku pojechaliśmy, trafiliśmy do Wisły, mieliśmy jechać do Szczyrku, ale w Szczyrku było dużo ludzi, więc byliśmy w Wiśle i było wspaniale. Super było wrócić na narty.
W szczególności, że wiecie, ja uczyłam się jako dzieciak i tak teraz w sumie trochę mi tego brakuje. Poza tym to też jest drogi sport, ale tak, było super. I jeżeli chodzi o to, co robiłam poza tym w domu, to dzisiaj nic, <laughs> ale za to udało mi się dokończyć bardzo dużo książek, ponieważ tak, udało mi się skończyć Nie to miejsce, nie ten czas i to jest książka, którą wybrała mi Alex właśnie na styczeń. I powiem tak, nie jestem największą fanką tego plot twistu na samym końcu, w sensie tej zmiany, tych wydarzeń, które tam się zadziały. Nie do końca mi to odpowiada, w sensie chciałabym po prostu, żeby to jednak wyglądało nieco inaczej. Niemniej to jest książka, która faktycznie jest wciągająca tylko dopiero po setnej <laughs> stronie i jak się do niej trochę przysiądzie. Bo ona tak na początku w sumie, jak my nie wiemy za bardzo, do czego to dąży i czym to ma być, to tak no niby jest fajna, ale to nie jest nic takiego nadzwyczajnego. To jest historia kobiety, która wie, że jej pierwszego dnia widzi, jak jej syn popełnia zabójstwo, wbija nóż człowiekowi i ona nie wie co, dlaczego, w sensie nie potrafi zrozumieć i cofa się w czasie, żeby zrozumieć jako matka coś, co do tego doprowadziło. Na początku się cofa normalnie co tam dzień, a później co dłuższe okresy czasu. Co dłuższe okresy, bez czasu. I bardzo fajne były te takie rozterki typowo związane z macierzyństwem, z tym jej podejściem do macierzyństwa. Także to było fajne doświadczenie, w sensie bardzo dobrze mi się tę książkę czytało, tylko po prostu, tak jak mówię, nie bardzo lubię zakończenie, ale poza tym to jest taka <laughs> książka, którą jak ja skończyłam, to ja nie wiedziałam, co o niej myśleć, bo to było taki szok dla mnie to był. Bo tu się dużo dzieje, w szczególności na końcu. I też epilog sam w sobie jest bardzo fajny, w sensie ja lubię takie smaczki dokładane przez autorów. Natomiast chyba liczyłam na coś może nieco innego. W szczególności, że jak w połowie, jak to się zaczęło robić takim bardziej powieścią akcji, to tak nie byłam przekonana w ogóle, czy to jest coś dla mnie. Ale ogólnie wystawiam 4 gwiazdki. Jeżeli szukacie czegoś takiego, co was trochę oderwie od takiej standardowej literatury thrillerowej, no to myślę, że to będzie dobrym takim odejściem od wszystkich znanych nam motywów. Także to jest to. Kolejna książka, którą skończyłam, to jest Kamień z serca i to również było w filmie z Alex. Wybrałam ją dlatego, że wiedziałam, że to jest książka zimowa i dlatego też stwierdziłam, póki jest zima, póki jeszcze na nią mam ochotę, to ją przeczytam. Jest to historia dziewczyny, która jadąc z mamą do Waszyngtonu potrąca inną dziewczynę i później się okazuje, że musi wyprowadzać psa jej taty. No i między nimi oczywiście się zawiązuje romans, bo to jest taki romans WLW 16+, z tyłu też jest oznaczenie 16+.
I myślę, że ono jest jak najbardziej w porządku, bo są tutaj poruszone właśnie takie tematy erotyczne. Była w porządku, tylko tak, pierwszy <laughs> minus to to, że tu jest wielkimi literami wytłuszczone martwe ryby nie złamią ci serca, a ja się bardzo boję ryb, ja nie lubię ryb. Więc sam ten wątek nie do końca do mnie przemawiał, chociaż później jak zobaczyłam, że to są bardziej takie archeologiczne, no to już było w porządku. Jak mi ktoś nie pokazuje i nie opisuje ryb, to jest jak najbardziej okej. Nie do końca był to taki romans w moim stylu, bo czegoś mi w nim po prostu zabrakło. Dobra rozrywka, ale też nie będę w sumie do niego często wracała myślami. No i były tutaj pewne przemyślenia, z którymi ja się gdzieś tam nie zgadzam, ale z drugiej strony myślę, że jeżeli ktoś szuka takiego czegoś bardzo lekkiego z romansem, to myślę, że jak najbardziej można po to sięgnąć. No i był miś Korgiś w samej książce, także też było bardzo fajne. No i tam była też jedna scena, która nie do końca mi się podobała. Ale to już inna, inna sprawa. I słuchajcie, w audiobooku udało mi się skończyć ostatni tom wydany Ostatniego Imperium Brandona Sandersona. Udało mi się skończyć Zaginiony Metal. Siedziałam, układałam puzzle. Siedziałam później już po ułożeniu puzli i chciałam po prostu dokończyć. Bo już miałam takie podejście, że nie, ja nie zostawię tej końcówki, nie zostawię jej na następny dzień, bo ja muszę być po prostu, wiecie, w tym humorze takim. Bardzo mi się podobało. Naprawdę, jeżeli chodzi o tą drugą erę, to uważam, że ten ostatni tom naprawdę najlepiej wypada. Czy koniecznie trzeba czytać tą nowelkę, o której Wam mówiłam? Myślę, że warto. Jak tego nie zrobicie, to się nic wielkiego nie stanie. Chociaż no uważam, że na pewno jest <laughs> potrzebnym dodatkiem do serii. Ale co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że złamała mi serce trochę ta książka. Bardzo jakoś tak się zżyłam z tymi bohaterami i też doceniam strasznie to, że teraz tak czytam tę serię na raz. To jest naprawdę, to była najlepsza decyzja z zeszłego roku, bo ja się tak mocno zżywam z tymi bohaterami, że wiecie, teraz jak już zakończyłam, to mam takie poczucie, że to są moi znajomi i że ja się z nimi już pożegnałam, że to już jest koniec. Chociaż podobno ostatnio ktoś mi właśnie napisał, że ma powstać jeszcze jeden cykl w tym uniwersum, także bardzo fajnie. Tylko tak, no nie będę Wam tu o fabule mówiła, no bo to jednak jest już 7. tom, ale było to fantastyczne doświadczenie, no i nie da się ukryć, że jeżeli chodzi o te akcyjniaki Brandona Sandersona, to pod koniec tutaj było najwięcej akcji, bo myślę, że ostatnie 3 godziny audiobooka to jest akcja cały czas, więc to jest duży bardzo plus, bo jednak Sanderson ma taką tendencję do <laughs> wstawiania rzeczy, które nie są do końca potrzebne. I jak już tak o tych seriach mówimy, no to udało mi się również dzisiaj skończyć w e-booku Skrzydła Ognia tom 5, czyli w ogóle na zakończeniu, tam był taki koniec napisany i zastanawiam się, czy miało być najpierw 5 tomów, a potem to się rozszerzyło do tych 13 czy tam 12, bo zawsze na końcu był tytuł kolejnego tomu, w którym są dalsze losy i nie wiem, czy tutaj jakby będzie jakiś przeskok czasowy, czy o co chodzi, ale muszę przyznać, że tak jak ten początek nie do końca mnie porwał, Tak potem już byłam naprawdę bardzo mocno zaangażowana i bardzo mi się podobało rozwinięcie historii. I uważam, że każdy ze smoków zyskuje na swoim imidżu w momencie, w którym czytamy historię z jego perspektywy, bo Słonko to też był taki trochę głupi, słodko pierdzący smok, a się okazuje, że jednak ona miała faktycznie coś do powiedzenia i ona była takim właśnie smokiem z głębią, bo mam wrażenie, że w poprzednich tomach niestety tego jej brakowało. Także bardzo mi się też podobało rozwinięcie niektórych wątków, które tam na końcu były z Gwiezdnym Lotnikiem, między innymi, także no było to bardzo fajne. Chociaż to, co już pod koniec czwartego tomu się okazywało, to mi trochę też tak, wiecie, złamało mi to serduszko, bo te postacie są tak słodkie, tak fajne i one tak wychowywały się w tym wszystkim. <sighs> Jak ktoś czytał, to wie, do czego nawiązuję. Także temu wystawiłam 4 gwiazdki. No i spośród tych książek tylko Kamień z serca nie do końca mi się podobał. A teraz przejdźmy do książki tego vloga, czyli do Ostrza burzy. I tak jak Wam mówiłam, tutaj na samym początku jest nota od autora, w sensie dedykacja. Powieść tę dedykuję każdemu, kto uznał, że Widmowy Zagon to wciąż za mało. Dziękuję Wam, bo zmusiliście mnie do wyprawy w głuchobory, gdzie pewnie z własnej woli już bym nie dotarł. Także bardzo mi się podoba, no bo ewidentnie widać, że to jest taka powieść dla fanów, dla osób, które jednak już się trochę zżyły z tymi głuchoborami, które się zżyły z tymi bohaterami. Także strasznie fajnie jest widzieć, że jednak autor odpowiada, wiecie, na te zachwyty czytelników. I tak, powiem, jeżeli chodzi o Widmowy Zagon, tak jak Wam wcześniej mówiłam, to moim zdaniem był najbardziej dopracowany tom z tych 5. No i trzeba przyznać to, że Ostrza burzy myślę, że nie odstają. To znaczy faktycznie widać, że to jest trochę taka książka, która powstała dlatego, że czytelnicy chcieli, a nie dlatego, że bazowo miała faktycznie istnieć, no bo jednak trochę jej brakuje tego powiązania z poprzednimi, bo tutaj akcja rozgrywa się kilka lat, 3 lata później i <laughs> widzimy, że ten Mads to już w sumie sobie tak trochę poukładał to życie, on już jest taki, wiecie, zdziadziały troszkę, tak jak w poprzednich tomach było, ale tutaj jeszcze bardziej. No i okazuje się, że jednak znowu musi trochę powalczyć. Więc faktycznie to trochę było tak, wiecie, wciśnięte, ale mimo wszystko bardzo mi się to podobało i ten początek w ogóle też był bardzo fajny, bo mam wrażenie, że tak jak to, co zarzucałam poprzednim tomom, czyli fakt, że ja się trochę z tymi bohaterami nie mogłam zżyć, bo tam cały czas coś się działo i nie było takich elementów przestoju, które jednak tworzą tę więź czytelnika z bohaterami. No to tutaj mam wrażenie, że na początku to naprawdę było, później faktycznie skupiliśmy się na akcji, która też mi się bardzo podobała. No i ja nie ukrywam, że mi się strasznie podobało to, jak w Widmowym Zagonie były połączone wszystkie postacie, to jak się to zakończyło, to co tam się okazało chyba jeszcze w tomie 0,7, też jestem bardzo fanką tego motywu, czy tam 0,5 nawet, tak częściej w tych początkowych.
Więc mi super się czytało. Nie ukrywam, początkowe tomy to były dla mnie trochę się z nimi męczyłam, ze względu na ten chaos, który mam wrażenie, że się tam wkradł. Później, kiedy już przeszłam do tych tomów, które jednak powstały niedawno stosunkowo, no to trochę, że tak powiem, odżyłam i się mocniej z tymi bohaterami zżyłam. No bo no, ja nie ukrywam, że te dwa pierwsze tomy nie za bardzo mi się podobały. W sensie dałam im 3 gwiazdki, więc nie były moje, może tak to nazwę. Ale już ten tom trzeci, tom czwarty to już są takie moje tomy, to już są takie tomy, w których też bardzo... To jest w ogóle też fajna rzecz, którą ja bardzo lubię ogólnie w literaturze, czyli jest postać, z którą główny bohater się cały czas sprzecza i tutaj to jest postać ptaka <laughs> i oni się wyzywają, oni w ogóle no, mają bardzo specyficzną relację, ale ja to zawsze lubię widzieć w książkach i strasznie się cieszę, że tutaj to było. Także ja Wam bardzo polecam. Jeżeli nie jesteście przekonani, to tak jak mówiłam, praktycznie na każdej platformie są audiobooki czytane przez Filipa Kosiora, także możecie na pewno spróbować, zobaczyć, czy to jest coś dla Was. Bo ja uważam, że naprawdę, jeżeli chodzi o polską fantastykę, to Marcin Mortka tworzy jednak coś bardzo odstającego, ale w taki dobry sposób. Także ode mnie leci polecajka. No i bardzo się cieszę, że mi się udało to przeczytać. Będę niedługo na pewno też czytała inną serię Marcina Mortki, czyli Nie ma tego złego. A dlaczego, to już się dowiecie niedługo. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dużo książek tutaj czytałam, dużo książek tutaj było ostatnio. A tak wygląda ten styczeń. Styczeń to będzie właśnie dla mnie taki miesiąc czytania, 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 bo nie mam jeszcze prawa do wykonywania zawodu, więc mogę z czystym sumieniem się lenić. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, czy czytaliście jakąś książkę Marcina Mortki lub czy czytaliście którąś z książek, o których Wam tutaj mówiłam. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!